Ostatnio na kanale mówiliśmy o jednym z najdziwniejszych reżyserów na świecie. Czas powiedzieć o jednym z najdziwniejszych filmów. Od innego niż Takashi Miike twórcy, ale również z Japonii. Jeśli mieliście okazję natknąć się na fragmenty z tego filmu, mieliście szczęście. Jeśli nie mieliście jeszcze sposobności obejrzeć go w całości, żałujcie. Dzieło Shinji Tsukamoto zatytułowane Tetsuo, Człowiek z żelaza to perła cyberpunku i zdecydowanie jedna z tych produkcji, którą zapamiętacie do końca życia. Zapewne nie dlatego, że uderzy w Was cudowną intrygą, grą aktorską i świetnie zarysowanymi relacjami między bohaterami. Zdecydowanie nie dlatego. To filmowy eksperyment, który bez pardonu atakuje nasze receptory skomplikowaną narracją, chaotycznym montażem i dźwiękami, jakbyśmy siedzieli w stoczni i byli świadkami wodowania statku. Bo to, przynajmniej według mnie, nie jest film, który dałoby się łatwo zrecenzować, ale też sama analiza lub interpretacja to kwestie mocno subiektywne. Ta psychodeliczna feria zdarzeń z pozoru nie mówi nic, to tylko jakieś futurystyczne fantazje reżysera, który ubiera swoich aktorów w dziwaczne stroje, bo wymyślił sobie, że bohater w wyniku wypadku samochodowego zostaje zakażony przez metalowego fetyszystę, w którego wciela się sam reżyser oczywiście. Zaczyna więc powolnie ulegać mutacjom. Cyberpunk, czarno-biały body horror, ta gatunkowa klasyfikacja już wystarczyłaby do ciekawego filmowego eksperymentu, ale Tsukamoto chciał uczynić ten obraz doświadczeniem, boksującym mocnymi bodźcami. Komentarz społeczny dotyczący ludzkiego przywiązania do nowinek technologicznych, koszmarna wizja tego, dokąd zmierzamy, personifikacja lęków reżysera, który w pewnym sensie woła o pomoc, a może wszystko naraz. Podążanie za fabułą nie jest zadaniem prostym, trudno niekiedy powiedzieć, co właściwie dzieje się na ekranie, ale nie ma to znaczenia, nie tutaj. Jak bowiem traktować film, w którym obserwujemy przemianę człowieka w byt organiczno-mechaniczny, Ironmana w dosłownym tego słowa znaczeniu? Ciało bohatera co jakiś czas wchłania napotkane przedmioty, co jakiś czas podrzucając widzom seksualne podteksty, których tutaj nie brakuje. Na czele z wielkim, falicznym przedmiotem w formie wiertła przymocowanego w okolicach pasa bohatera. Przerażenie, strach, to wszystko maluje się na ledwie widocznej ludzkiej twarzy bohatera, co udziela się podczas seansu.
Tetsuo jest filmem dokładającym swoją cegiełkę do dyskursu na temat transhumanizmu. W tym surrealistycznym klimacie reżyser koncentruje się na fetyszyzacji nowych technologii, a warto przypomnieć, że jest to film z 1989 roku, zatem u progu dominacji nowych technologii w naszych życiach. W prologu, kiedy jeszcze nie wszystko jest tak zwariowane, daje się dostrzec bohatera wszczepiającego sobie kawałek metalu pod skórę. Jego reakcja przypomina orgazm. Trudno odrzucić skojarzenia na tle seksualnym, gdzie kawałek metalu wręcz penetruje bohatera. Niedługo potem dochodzi do stosunku mężczyzny ze swoją narzeczoną, która jakby akceptuje zatracenie się bohatera w swoich pragnieniach. Jego penis zamienia się w wielkie wiertło, które przeszywa kobietę na wylot. Czy postęp jest nieunikniony? Czy właśnie tak ma wyglądać? Nasze życia są coraz mocniej zdominowane przez maszyny. Kobieta poddała się tej sytuacji, ale czy musiała? Tetsuo jest filmowym eksperymentem komentującym naszą rzeczywistość. Robi to w sposób odstręczający, nieprzyjazny, ale może właśnie dlatego wizja japońskiego twórcy jest w stanie wywołać u nas trwałe skutki. Każdy na pewno może odczytać z tego filmu, co uzna za stosowne, ale dla mnie to w jakimś sensie przestroga przed podnietą wywołaną kupowaniem nowego iPhone'a, ideą wszczepiania chipów Elona Muska, wieloma innymi fabułami z Black Mirror, które jednak niebezpiecznie zbliżają się do naszej rzeczywistości. Kiedyś Star Trek przewidział powstanie rozmów na Skype, czy kiedyś będziemy w nieco mniej wesołych nastrojach wspominać Tetsuo? Black Mirror i wiele innych tego typu historii, które przewidziały rychły koniec człowieczeństwa? Nie chcę brzmieć jak dziaders, sam czerpię garściami z dostępnej technologii. Nie zapominajmy jednak ruszać głową, własną, cielesną, nie mechaniczną.